Kupowanie głosów, bojówki kandydatów, zarzuty o molestowanie seksualne, kontrowersyjne filmy o mieście. Na wałbrzyskiej scenie politycznej chyba nigdy nie było tak gorąco. Tuż przed drugą turą wyborów prezydenckich, w której zmierzą się obecny włodarz miasta Piotr Kruczkowski i kandydat z ramienia Wałbrzyskiej Wspólnoty Samorządowej Mirosław Lubiński, bitwa osiągnęła apogeum. Na specjalnie zwołanej konferencji prasowej przez WWS przedstawiono nagraną rozmowę pomiędzy Longinem Rosiakiem ze sztabu wyborczego Mirosława Lubińskiego, a Romanem Ludwiczukiem, senatorem RP z ramienia PO, czyli partyjnym kolegą Piotra Kruczkowskiego. Nagranie jest dowodem w złożonym przez Longina Rosiaka i Mirosława Lubińskiego doniesieniu do prokuratury o możliwości popełnienia politycznej korupcji. Uwaga, rozmowa, w której senator odnosi się zarówno do polityków różnych opcji, jak i podpisanej wałbrzyskiej koalicji PO z SLD, zawiera wulgaryzmy.
Tak tylko jedną rzecz, tak szczerze między nami.
No.
Heczko Zamek Książ, tak?
Ja nic nie wiem na ten temat, no co ty?
Heretyk Wodociągi.
Nie ma takiej opcji.
Tomczak MZD.
Nie ma takiej. A z Tomczakiem to nie powiem nie. Ale nie na prezesurę, nie? Ale jeżeli chodzi o Heczkę czy o Heretyka, absolutnie nie potwierdzam.
Przecież jak dzień wcześniej rozmawialiśmy, Mirek nic nie obiecywał. No nie jest w stanie tego obiecać.
Z góry poszedł na PiS. Z tego co wiem.
Co? Tylko tak między nami.
Napieralski przycisnął.
Ale powiem ci szczerze, że nie wiem, czy to dobry ruch z waszej strony.
Ale ja nie wiem, ja też kurwa nie wiem, czy dobry ruch. No ale kurwa czekaliśmy do niedzieli kurwa na PiS. Pierdolona Zalewska się z tobą układała, tak? Za jedną prezydenturę, tak? Ale już tak jak się rozmawiamy, no. No i chuj. To dokładnie wiemy. Mirek kurwa w panice, kurwa co teraz? Ja mówię, kurwa Mirek, myśmy czekali na was, kurwa. Mieliście mieć zarząd, dzwoniłem do niej w sobotę, to przecież my w życiu nie poszli, kurwa. Dwóch od ciebie czekało w kolejce w powiecie, kurwa, nie? Albo udawali, że czekają.
Dawaj.
Nie, no Gniady by przyszedł, dostałby propozycję porządną i by przyszedł, na 100%.
Może nie, to wszyscy czekają do niedzieli, nie?
No ale to kurwa ruch jest przed, no.
No dobra, to tylko na kawę mnie zaprosiłeś, czy
Nie, tak, z tobą pogadać. Co dalej? Co dalej, kurwa? Angażujesz się w to, nie angażujesz?
kolegami będziemy, nie?
Nie, no to wiesz, bez względu na to, jakie będą wybory, nie? Tylko nie można się, kurwa, po prostu zabijać, kurwa. Ja to Piotrkowi tłumaczyłem, kurwa. Cóż ta Ala, to co mi powiedziałeś w sobotę, kurwa. To cóż ta Ala tak wielkiego chciała, że chciała być kierownikiem Akademii?
Tak.
Nie ma problemu.
Co, nie wiedział o tym?
Nie wiedział, kurwa. Czemu przyjdzie do mnie gadać, kurwa? A ten chuj, co pierwsze zrobił, to ja mu to powiedziałem przy księdzu, kurwa. Co zrobisz szóstego? Zapakujesz się i pojedziesz odpoczywać, bo się, kurwa, najebałeś. Tylko ja już ledwo łażę, kurwa, na rzęsach, a ty się najebałeś. A potem za 3 dni powiesz, kurwa, że chuj, ty wygrałeś wybory i pierdolisz nas.
Tak będzie, kurwa. Przybierze, jaki on jest.
No to źle zrobił, jak tak zrobił.
<clears throat> Nie no, ja myślę, że wiesz, no może go życie nauczyło, bo to wiesz, dla niego powinno być, to już jest ostatnia jego kadencja, bo to już nie będzie zgody, żeby <clears throat> on już startował, jeżeli to uratujemy, tak? Bo ja to mówię, jeżeli to uratujemy, to znaczy, jeżeli to uratujemy, bo wiesz, facet po ośmiu latach, fakt, że nie miał komfortowej sytuacji, bo go Wilk chciał zajebać, kurwa, tymi filmami, tymi innymi. To sam musi...
No, a czemu tak poszło właśnie tak między nami? No, przecież...
Ja nie wiem, kurwa, mnie się pytasz, kurwa, no to kurwa Dudkiewicz zwariował i <clears throat> PiS ma pretensje, a co zrobił w Kłodzku, kurwa? Z kim się podpisał w Kłodzku? Ze mną? Wyjebali, kurwa, proszę ja ciebie, Platformę ze starostwa. Więc pytanie, ja delikatnie z tobą rozmawiam w sobotę, kurwa, ty nie reagujesz na to, no to co mam mówić? A co ty myślisz, że ja sobie, kurwa, z tobą się umawiając, to Romek sobie wymyślił, że spotka się z Longinem? Ja powiedziałem, uważam, że z Longinem trzeba rozmawiać, usiąść. Ja wczoraj powiedziałem na zebraniu, <clears throat> mówią, a to czy tamto. Ja mówię, pamiętajcie, że Longin Rosiak to jest ten, dzięki któremu, kurwa, w 2002 przyszliśmy do ratusza i mamy prezydenta. Pamiętajcie, że Longin Rosiak to jest ten, co Kruczkowski go powoływał na wiceprezydenta i Longin Rosiak jest ten, co przez drzwi pracowaliśmy z Za chwilę Schetyna przyjeżdża.
No co może powiedzieć Schetyna?
No nie wiem, co to może powiedzieć? No co może, kurwa, Lonek? No jesteśmy graczami, no co może powiedzieć, kurwa, no. Może powiedzieć, głosujcie na Kruczkowskiego, bo to dobry kandydat na prezydenta. I to wszystko, co więcej powiem. A u nas już się w dupie powywracało dziennikarzami, co oni tam pierdolą, że druga osoba w państwie przyjeżdża. <laughs> Ile? <laughs> To puścimy, kurwa.
Ale przecież Romek, ty jesteś politykiem, ja jestem politykiem. Dobrze, dobrze wiesz, że za 3 miesiące możesz zmienić cały układ w starostwie.
No gramy, no gramy tylko.
No co?
Ale tak?
No co, przyjmę tylko 8 radnych, nie?
No to my musimy PiSa mieć. Jakby fika, no ale to kurwa, ale, no.
No ale będziemy mieli, chłopie. Wiesz, kto jest radnym z PiSu? No Jezus, tam nie ma PiSu, tam są zwykle ludzie.
Ja uważam, że nie wiem, żebyś w sobotę normalnie, kurwa, ja z tobą rozmawiałem, kurwa, miałem ci to wszystko powiedzieć, kawy na ławę, delikatnie ci sugeruję, kurwa.
11. No czemu nie powiedziałeś?
Idź na bok, kurwa, inne rzeczy, kurwa. I zrobilibyśmy deal i do widzenia, kurwa.
No czemu nie powiedziałeś?
Byśmy wyjebali w kosmos i trudno. Tylko że pewne rzeczy, kurwa, za daleko poszły, tak? Ja teraz nie wiem, jak my wygramy prezydentu, ten, wszystko w moim przekonaniu przez Piotrka, kurwa. To znaczy, nie tak, że przez Piotrka, tylko ratowanie prezydentury nas zmusiło do tej sytuacji. To jest tylko ratowanie prezydentury.
Ale
Zapłacimy za to, ja wiem o tym.
ty jesteś politykiem, Romek. Ja też jestem politykiem. Wiesz, że PSL-owie pozyskałeś głosy tylko tych, co tam z tobą stali na konferencji. A reszty nie pozyskałeś.
Nie, no ludzie, Kaśka dzwoni, że całe jej osiedle powiedziało, że to jak podpisałeś umowę, to jest zajebiste. No, mam ci mówić, że część księży, kurwa, powiedziało, że nawet mogą powiedzieć, z kim z SLD gada, żebyśmy się dogadali?
Zbudowali ci mit, kurwa. Mit, kurwa, że idą za tobą ludzie, kurwa, z wyrokami, z chujami, z tymi. No co ja ci mam mówić?
No przecież dobrze wiesz, że to nieprawda, bo moi ludzie są w Platformie w tej chwili. No.
No ja wiem o tym, ja to sobie też powtarzam, że gdyby nie Rosiak, kurwa, to byśmy połowę radnych nie mieli.
No ale dobra, tak szczerze, czego ode mnie w tej chwili oczekujesz, co mogę zrobić na dzisiaj?
Ja nie wiem, to ja się pytam, ja mówię, Piotrka, spotkam się z Longinem, porozmawiam, nie wiem, no, jak kurwa, wiesz. Może błąd był, żeśmy wczoraj się spisali, kurwa, może trzeba poczekać jeszcze dzień.
Pytałeś mnie politycznie w sobotę. No, dokładnie.
No, kiedy sesja?
I sesja...
No ja ci odpowiedziałem, no był inny stan rzeczy.
Tak. Ale przy tym stanie rzeczy to trzeba było czekać do poniedziałku, tak między nami wtorku. Mówię ci.
Nie wiem, kurwa.
No przecież jakbyśmy...
Lonek, ja mogę powiedzieć tak.
No, ale i tak gacie o wszystko?
Co?
Gacie o wszystko?
Co znaczy?
No wszystko, prezydenta. Kto ma prezydenta, ma wszystko.
Tak.
Zgadza się? Ja ci powiem jedną rzecz, że ja tych 7 mam.
Nie, nie, no to nie jest tak, bo proszę ciebie, będzie, ja ci powiem jak będzie. Jak wygra
Za chwilę, teraz nie mogę rozmawiać.
Mirek, to jak znam życie, kurwa, to przyjdzie, kurwa, poprosić o większość w Radzie, proszę ciebie. Przyjdzie poprosić. Poprosi SLD, poprosi Platformę, powie, że budujemy coś, kurwa, i zostawi cię, kurwa. Jak znam życie.
Ale przecież wiesz, że ja nigdy nie chciałem nic.
Ja piszę taki scenariusz, jak wygra Mirek. Mam nadzieję, że znowu cię nie oszukają, kurwa, bo ja jestem żywym świadkiem tego, że napierdoli się, narobi, zawsze ktoś się wydyma, kurwa. Na finale jest jak na finale, kurwa. Jesteś wojownikiem, kurwa, a to wiesz, ja to widzę. Ja to widzę. To nie jest to, żeby cię tam, wiesz, podkręcać, ale ja to widzę.
Tylko czemu stoimy ciągle po drugiej...
No bo kurwa zjebał, kurwa, trzeba było przyjść do mnie, znaczy mogliśmy robić politykę. A on się zamknął 4 lata, ja to mówię, Piotrek, ale co, kurwa, Lonek mi mówi, nie, on się nie przyznał, wiesz.
Ale on się przyznał do tego, czy nie?
No wiesz, on teraz zgaszony, kurwa, bo ta zdeterminowana, proszę ciebie, żeby, wiesz, żeby on był dalej prezydentem. Dla nas projekt Platformy też jest ważnym elementem.
To Wiolcia?
No przecież sam mówisz, że jest ten.
No, dlatego powiedziałeś jej to?
No ja nie wierzę w to przede wszystkim.
Dobrze.
Ale powiedziałem, że jak się dowie, to ją kurwa zajebie, kurwa. Pierwsza będzie z Wałbrzycha wypierdalała, jak kurwa narazi na imię Platformę. No ja to pierdolę. Sama jak chce, niech się prostytuuje, ale Platformie nie pozwolę prostytuować.
Nie masz racji.
I najgorzej, ja dzisiaj całą noc nie spałem. Mówię, Romek, kurwa, w 2002 roku, kurwa, powiedzieliśmy im dziękuję. W 2010 powiedzieliśmy, chodźcie, kurwa, róbcie to z nami wielkie projekty.
Ale widziałem po twojej minie, że czułeś się nie tak. Więc...
To nie jest tak, kurwa, że proszę ciebie, ja byłem szczęśliwy. Czy jestem szczęśliwy?
No dobrze, za na przykład 3 tygodnie, jak powiedzmy wygrywa ten, to jesteśmy w stanie w starostwie przywrócić jakąś rzecz?
Jakiś projekt zrobić?
Ale to ile potrzebujesz 18?
No.
Nie wiem, kurwa, to będziemy wrócimy do rozmowy. Pierw zróbmy prezydenturę.
No wiem. No dobra, no to zaprosiłeś mnie tutaj. Masz jakąś konkretną tak, wiesz, żebyśmy się...
Chcę ci powiedzieć, kurwa, że ja jestem twoim kumplem, że powiedziałem Piotrkowi, chyba jak wygrasz prezydenturę, nie przeszkadza, kurwa, żeby Alka była kierownikiem tam, gdzie chciała. Nie, bo ty tak powiedziałeś. Bo ktoś mówi, a ktoś mówi, przecież ona chciała w zarządzie.
Ale wiesz,
Ja mówię, w czym? Normalnie w ADM-ie chciała być kierownikiem.
ale nawet w zarządzie, to co? Nie zasługuje na to? Taka nie jest mądra, tak między nami szczerze?
No tak, ja absolutnie nie, ja uważam, że okej.
Co? No to szczerze, to co, nie jest mądra?
A więc w zarządzie to już by było kompletnie nieczytelne w tej chwili.
No ale za miesiąc, za dwa, za trzy.
Ale to ja nie wiem, jak, kurwa, wiesz, kwestia ogranych czerwonych, kurwa, nie?
Na dworze mróz, a na naszej scenie politycznej wałbrzyskiej aż wrze. To nie ja się prosiłem na spotkania do pana senatora. Już w sobotę po raz pierwszy senator Roman Ludwiczuk zaprosił mnie na spotkanie do Platformy, gdzie po raz pierwszy padły propozycje korupcji politycznej. W sobotę pan senator poprosił mnie, czy razem z czterema radnymi z Wałbrzyskiej Wspólnoty Samorządowej zostawiłbym Mirosława Lubińskiego i za to miałem mieć obiecany stołek wicestarosty. To zostawienie polegało na tym, że miałem wyjechać, nie wiem, na Dominikanę, do Egiptu lub położyć się do szpitala. Po prostu miałem ostatni tydzień kampanii nie robić nic. Ja już w sobotę miałem te propozycje. Dlatego w poniedziałek, jak dostałem kolejne zaproszenie od senatora Ludwiczuka, wziąłem ze sobą dyktafon po to, żebyście państwo uwierzyli, jaka może być Platforma Obywatelska.
Z przykrością stwierdzam, że jest to polityka w najgorszym wydaniu. To nie ma nic wspólnego z mieszkańcami, z obywatelami, z wyborcami. To jest tylko i wyłącznie robienie układu, że posłużę się czasownikiem ulubionym pana senatora.
Czy będzie to koniec politycznej kariery Romana Ludwiczuka? Platforma Obywatelska ustosunkowała się do nagrania jedynie odcinając się od słów wypowiedzianych przez senatora, tłumacząc, iż nie może odpowiadać za ich prywatny charakter. Oczywiście oczekujemy od zarządu partii na pełniejsze wyjaśnienia. Całe prawie 30-minutowe nagranie można posłuchać na stronie www.mirosławlubiński.pl. W nagraniu oprócz poziomu języka szokuje mechanizm prowadzenia polityki w Wałbrzychu. Niestety zarówno senator Roman Ludwiczuk, jak i obecny prezydent i kandydat na prezydenta Piotr Kruczkowski byli dzisiaj nieuchwytni dla mediów. Druga tura wyborów pomiędzy Mirosławem Lubińskim a Piotrem Kruczkowskim już 5 grudnia. Do tej pory na wałbrzyskiej scenie politycznej może się, jak widać, wiele wydarzyć. Jacek Serdeczny, Regionalna TV.